Dzień dobry, dzień dobry. I już widzę, że zapomniałem zgrać danych z telefonu. Poniedziałek, kolejny tydzień, za nami S3, którą ostatnio się udało ogarnąć, także jest gotowa do wydania. Łukasz, z tego co wiem, już jest w drodze. Koło południa ma być. Kolejne autko do wydania, które za mną tutaj może już co niektórzy zauważyli i oczywiście pewnie bardziej wierni widzowie oczywiście je znają, no to S6, która tak naprawdę też jest ukończona. S6, zgodnie z tym, co rozmawiałem z właścicielem, no to ona jeszcze wróci, bo trzeba pojechać mu na strojenie silnika skrzyni. Ten termin jest dosyć odległy, no to samochód pojedzie i wróci. Kolejny temat, z jakim mamy do czynienia, no to Audi A4 w pięknym smerfowym kolorze. Proszę bardzo, stoi sobie tutaj A4. Obok A4 leżą przewody paliwowe. Generalnie do A4 mamy wszystkie części. Jedyne, co mnie wstrzymuje w pracach przy tym Audi, nie do końca uruchomione lampy. No i nie wiem, dlaczego lampy działają, jak dobrze wiecie, w trybie asystenta, nie w trybie Matrix. No ten temat będziemy musieli zgłębić i zrobić testy wieczorkiem. Może co dzisiaj przy nim zrobimy. W każdym razie cały czas z tyłu głowy tu jeszcze chodzi za mną ten temat, a dzisiaj ze względu na to, że jest taki dzień, można powiedzieć, przerywany, no to nie wiem, czy się brać za ten samochód, czy się wziąć wreszcie za ten kolejny etap w tym aucie. Zobaczcie, co tu jest w środku, bo troszkę się tam udało popracować i zobaczcie, jak tu już jest ładnie z kabelkami. Widzicie? Wszystkie kable, które wchodzą z komory, już są uporządkowane. Tu mamy BCM. Co mi zostało do zrobienia? Słuchajcie, zostało mi do zrobienia, o, połączyć te kabelki, te kabelki. Jest tu trochę parę takich zestawów kabelków do podłączenia. W każdym razie wszystkie przewody, tak to zostało się zrobione, że wszystkie przewody, które wchodzą z komory i wchodzą bezpośrednio do skrzynki bezpieczników bądź do BCM-a, są bez łączeń. Dopiero kable, które idą na tył, to dosłownie ich jest tam 20 kilka przewodzików z tych wszystkich, a to było grubo ponad 100, będą łączone. Tak jak powiedziałem, to jest taki temat, który trochę mogę sobie robić z doskoku, a dzisiaj jest taki dzień przerywany i chyba właśnie tym się zajmę.
Drodzy widzowie, pamiętajcie, że za 10 tysięcy wyświetleń pod filmem jeden z komentujących otrzyma 250 zł, za które zatankuje swój piękny wóz. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz lajkaczu. Zapraszam również na Instagrama po jeszcze więcej motoryzacyjnego kontentu. Strzała!
To może oznaczać ni mniej, ni więcej, że przyjechał prawowity właściciel. Kolejne Audi. Uważaj na te progi, bo te Maxtony wystają tam, no. Tu jakieś końcóweczki tylko można było zrobić. Wiesz, trochę tam pojeżdżone jest, czystym sumieniem można samochód wydawać, nie? To kolejne piękne Audi A3, tym S3, przepraszam bardzo, 8V opuszcza moje skromne progi. S3 w prestiżu. No unikalna chwila, powiem szczerze. Takich S3 często się nie spotyka z Ameryki. Jest ich, ale ta Daytona robi kolor. Robi robotę.
No i pojechało. Pojechało. Dzieciątko. Zostawiło mnie i co ja teraz pocztę biedny? Zastanówmy się. No niebieskie, niebieskie, białe. Tu jeszcze takie stoi, kurde, też. Może ktoś chce kupić, tanio oddam. 4 dyszki.
Dzisiaj wtorek, mówiłem, że będę poza siedzibą główną. Jak widzicie, poznajecie tło za mną. Jeździmy sobie dzisiaj busem, za busem zapięta laweta. Dzisiaj przewozimy, odwozimy, zwozimy. No dzień pełen przygód. Jedziemy w tej chwili do pana Dołkarza odebrać jedno auto, a później zawieziemy je do lakieru. Zobaczymy, co tam słychać w lakierze. Następnie jedziemy kolejny samochodzik do Dołkarza, żeby właśnie też go przewieźć do lakierników. Także z tego co wiem, od lakiernika żadnego samochodu dzisiaj nie odbiorę, natomiast odbieramy obydwa, czyli zarówno granatowe, jak i czarne Audi odbieramy od Dołkarza i jedziemy z nimi do lakieru. No to odmeldowuję i widzimy się później.
Pierwszy przystanek dzisiejszego dnia. Dwie Audi już czekają. Widzę, że ta nieruszona, ale może będzie. Natomiast czerwona i nie obeszło się bez szlifowania. Tak trzeba było, to tak trzeba było. Idziemy do Krzysia. Nie lubi być nagrywany, także trzeba to uszanować. Widzimy się później. Mówi Krzysiek, że dołeczków było, na niej trochę było, ale porobił. No to najważniejsze. 3/4 samochodu będzie lakierowane. Najważniejsze będzie dobrze, bo na jakiejś klapie, gdzieś tam z tyłu na błotniku był jakiś dołeczek. Spoko. Powyciągał, będzie dzięki temu ładnie i mało kitu. I o to właśnie chodzi. Jedno zapakowane, ruszamy w trasę, czyli prosto do lakiernika, a wieczorem odbieramy granatowe. Granatowe też ma być na dzisiaj skończone. Czerwone Audi już sobie stoi w szeregu, tam wystaje jego tył, o tu, a granatowe zostało odebrane od dołkarza. I tak na zakończenie dnia obejdźmy, zobaczmy, co tu zostało zrobione, bo o tak, tu był dołeczek, to ten dołeczek jest wyprostowany w tym miejscu, gdzie jest taka ryska. Kolejna sprawa, to tu był dołeczek największy, no tu była nadzieja, że to się wszystko ładnie uda wyratować. Niestety te rysy są za duże, ale dołeczek jest zniwelowany, więc nie trzeba tutaj będzie szlifować, nie trzeba będzie szpachlować, tylko tak naprawdę przematować, polakierować. Kolejny dołeczek był gdzieś tu i ostatni taki malutki był tutaj. Odnośnie samego lakierowania, no to na pewno to, na pewno to, na pewno to. Czy te drzwi? No drzwi tutaj widzicie, tu trzeba będzie zrobić zapraweczkę. Trzeba pogadać z panem malarzem. Ja tu przyjadę jeszcze przygotować ten samochód. Na chwilę obecną to nie najtrudniejszy temat. Tu jest jakaś ryska. Nie najtrudniejszy temat to, co trzeba lakierować, tylko te terminy lakierowania. Bo no niestety od pewnego czasu, nie ukrywam, nie są satysfakcjonujące mnie. Ja nie naciskam, bo sam mam dużo pracy, ale powiem szczerze, jakby tutaj to trochę szło, to też bym miał, można powiedzieć, większe ciśnienie. Co by to zmieniło? Dużo by nie zmieniło. W każdym razie jest tu taki jeden projekt tam w tle, który stoi już bardzo długo. No nic, zostawiamy to auto i widzimy się prawdopodobnie jutro. Na dzisiaj wystarczy.
Co my tutaj mamy? Co to ten pan Custom znowu wam prezentuje? Wiecie, co to jest? Podpowiem, że coś do tego niebieskiego samochodu. Tak, widzu, to jest Webasto. Historii tego Webasta i tak byś nie zrozumiał, powiem tylko tyle. Okazało się, że to moje dokładanie wiązki z Webastem, które miało już oryginalnie wcześniej wiązki z auta z Webastem, nie jest takie bezkarne. No i kara właśnie kara. Kara bądź nagroda. Dla mnie to taka kara, że szukałem pretekstu, można powiedzieć. Kara była taka, że muszę no niestety założyć to Webasto. Kurczę, długo by gadać, o co chodzi. No chodzi o to, że generalnie wiązka silnika się delikatnie różni. Nie ma napędu do jednej pompki, nie ma zasilania do jednej pompeczki. Kurde, muszę wejść tam do środka, nie pokażę wam tego, co się tutaj dzieje. Bo ta pompeczka jest tu w tym Webasto, tu w tym miejscu. No i przez to, że ta pompeczka tutaj jest, ona jest sterowana w inny sposób, bo albo nią steruje Webasto, albo nią steruje silnik za pośrednictwem tego Webasto, no to jest jak jest. Dlatego trzeba było kupić Webasto. Oczywiście samo Webasto to nie wszystko, także teraz wam pokażę, bo tu już kupiłem praktycznie komplet wszystkich elementów do tego, żeby to wszystko zamontować. Skorzystałem z okazji właśnie rozpakować te piękne prezenciki. Ja już się zapoznałem z tym, co tutaj jest przed wami. Ten temat to jest od istniejącej rurki, którą tu kupiliśmy, czyli to jest szybkozłączka, tu odpinamy szybkozłączkę i możemy sobie wyjąć silnik. To zastępuje nam tą pompkę, która tutaj była. To wszystko natomiast, co tu widzicie, jest dodatkowe. Wymieniamy przejście przez ścianę ognioodporną. Tutaj dokładamy taki elektrozawór. Nie wiem, czy to elektrozawór, czy to jakaś pompka. Myślę, że to jest jakiegoś, a może elektrozawór. Mniejsza z tym. Tu wchodzimy do nagrzewnicy. Tutaj mamy oryginalne wejście. Wiązka do Webastu tu się różni tym, że mamy tutaj podłączenie i w tej mojej oczywiście to jest. Tutaj, co tu podłączamy? Słuchajcie, tutaj podłączamy taki świński ogonek, o którym wam kiedyś mówiłem. Wejdźcie sobie do poprzednich odcinków, to zobaczycie. Tutaj ten świński ogonek, on idzie do tej rurki trzeciej, która jest w tej chwili na nadwoziu. To jest wszystko dodatkowo, uchwyty, nieuchwyty, to wszystko jest tutaj. Jak przyjdzie czas na montaż, to wam pokażę. Nakupiłem różnych rzeczy dużo. Tak naprawdę jakbym jeszcze teraz kupił, widzę jeszcze jeden zawór z tymi rurkami tam. Te rurki tak naprawdę powinny być, bo nieuczciwy sprzedający przysłał mi tylko to, a tamtych dwóch rurek i tej przejściówki mi nie przysłał. Dodatkowo te rurki, o, jak widzicie. Jakbym jeszcze kupił Webasto, to bym miał tak naprawdę drugi zestaw na swapa. Może trzeba tak zrobić i skompletować drugi zestaw. Pożyjemy, zobaczymy. No tych zestawów niestety nie ma, tego nie ma. To musiałem w ogóle kupić nowe, ale to nie jest drogie. To kosztowało chyba 50 czy 60 zł. To takie są fajne, zobaczcie, jeszcze elementy montażowe, takie nitonakrętki ze śrubami. Ja myślę, że to się uda zanitować, po prostu skręcając. Ja mam taką nadzieję, że tak będzie. Pożyjemy, zobaczymy. Natomiast żeby to zamontować, trzeba odkręcić tą pompkę. Zaraz wam może pokażę. Jest ciemno, ale wam pokażę. I zobaczmy, co tu mamy. To są otwory na nitonakrętki, tamte sześciokątne, które widzicie. To jest pompka, którą wyeliminujemy. To jest wężyk, istnieje rurka, która tutaj zostaje, a tu wpinamy to, co mówiłem, że eliminuje mi rurkę. I jak widzicie, spodu idziemy już do bloku silnika. O. Tam jest czy tam do głowicy, czy do bloku. W każdym razie, tak jak powiedziałem, ten element zostanie całkowicie wyeliminowany, a zamiast niego przyjdą kolejne inne i tyle. Także ja myślę, że no fajne, ja to bym sobie to zanitował. Zobaczymy, jak to się będzie w ogóle nitować. Użyję do tego klucza udarowego. No i za chwilę powiem wam, czy mi się to udało, czy nie. Nie chcę się chwalić, no nie? Ale mój sposób nitowania wpisuje się na medal. Drugą zrobię przy was. Poczekajcie chwilkę. Zobaczcie, pyk, to jest bardzo tu duże, nie? Mocny temat generalnie. A dociąga, powiem wam tak, że aż ten wosk, który tutaj jest, to aż go zobaczcie, na przykład tu wyciska na boki, nie? Czyli o, to wchodzi tak. Teraz biorę sobie nakręteczkę, klucz udarowy. Jeszcze dwie, odepniemy tego węża i generalnie zakładamy Webasto. Tak się rozochociłem tutaj dzisiaj. Proszę bardzo, tak wygląda tutaj to połączenie. Tu jeszcze oczywiście brakuje tego dodatkowego węża, znaczy węża, tych dwóch rurek aluminiowych, ale to sobie zamieścimy za dnia. A tutaj jeszcze dzisiaj, no co trzeba zrobić? No skręcić masy i założyć Webasto. Musi się pan Custom troszkę pocieszyć, no bo jakby to tak mogło być, żeby tego nie założyć. No to pójdźmy, przykręćmy i zróbmy tutaj sobie pamiątkowe zdjęcie. No, mordeczka pana Customa już się cieszy. A jeszcze się dzisiaj bardziej ucieszy, bo zobaczcie, tutaj rurę wydechową można przykręcić i już będzie w ogóle baja z Condios. Zobaczcie, jaki mam piękny kombinezonik pod kolor A4. Znaczy to może ni mniej, ni więcej, jak to, że zaczynamy się dzisiaj zajmować właśnie tąże A4. Na pierwszy ogień idzie wymiana przewodów hamulcowych, także zapraszam Was serdecznie. Później pokażę Wam co z Q5, bo w Q5 już naprawdę są poważne zmiany. Jest ona tutaj za mną w tle. Prace przy A4 już się poruszyły do przodu, dlatego o A4 może za chwilę, a teraz widzieliście w nocnych wczorajszych materiałach, zostało zamontowane tutaj Webasto. Super ekstra klasa, wszystko jak w fabryce. Niestety dowiedziałem się, że te przewody paliwowe, które tutaj muszą być, to nie tylko te główne. Tam jeszcze trzeba jeden przewód nad bak, jeszcze jeden taki przewód zasilający. Okazuje się, moi drodzy, że same przewody paliwowe będą mnie kosztowały 3000 zł. Gdybym wiedział, to bym tego nie zaczął robić. Na tym etapie to w tej chwili zostawię przewody paliwowe, to można zamontować w każdej chwili. Właśnie przed Wami jest przykład wymiany tychże przewodów paliwowych w innym samochodzie, ale jest to też platforma MLB, także jest wszystko bardzo podobnie. Wejdźmy teraz do środka tego samochodu, tego projektu życia pana Customa. Spójrzmy, co się tutaj od Janie Pawła.
Jesteśmy już grubo, wiązeczki są dotąd skończone. Mamy tutaj takich parę kabelków, których kompletnie nie mam pojęcia, gdzie podłączyć, na przykład te cztery. Znaczy nie miałem do przedwczoraj czy przedprzedwczoraj, teraz już wiem, gdzie to podłączyć. Słuchajcie, zapomniałem, oprócz tego, bo jestem teraz świeżo z nadawaniem odcinka, z dodawaniem odcinka, w którym mówiłem, rozważałem, czy zamontować tą wiązkę, która jest tu zamontowana, czy montować oryginalną wiązkę, która de facto tutaj leży. Wy już, jak wiecie, to wiązka została ucięta, wymieniona. W każdym razie, akurat jestem na świeżo z tym, co było w tamtym odcinku. Tam były takie rozważania, czy systemy bezpieczeństwa dadzą radę. Zapomniałem o jednej rzeczy, mianowicie o tym, że w Ameryce jest taki system, który sprawdza, czy zbiornik paliwa utrzymuje ciśnienie, czy nie uciekają z niego pary. No i sprawa wygląda tak, że no to sterowanie tym całym układem jest o właśnie stąd, sterownika silnika. Jak widzicie, już są kabelki wprowadzone. No niestety trzeba będzie je tu doprowadzić, wprowadzić do wewnątrz. Ta wiązka pochodzi z wersji europejskiej, przedliftowej europejskiej, też SQ5 tych kabelków nie miała. Cóż, trudno. Zdarza się, ale myślę, że i tak lepsze jest zrobić 3 kabelki niż 33 kabelki. Mamy kolejny etap za nami, mianowicie przewody tutaj już wypięte, bo tu są wypięte, gumowe zostały, są wciągnięte tu do spodu. Teraz trzeba podnieść auto. Tu są przewody już wszędzie wypięte z uchwytów, jeszcze zostały tam podłączone z tyłu. Za chwilę sobie je tu spróbujemy wysmyknąć za tych amortyzatorów. Jak to się uda, to reszta to już jest picobello. Weźmiemy nowe przewody, nowe używane przewody, przedmuchamy je, żeby nie było tam w środku żadnych syfków, przymontujemy i co? No i będziemy się, mam nadzieję, już niedługo cieszyć pięknymi przewodzikami na pokładzie. Jesteśmy od spodu, chcę wam jeszcze pokazać, gdzie te przewody są wpinane. No tutaj to jest dość dobrze wymyślone, zobaczcie, tu mamy połączenie powrotu, tu mamy połączenie zasilania, tu są szpileczki, cyk, cyk, cyk. I w tej chwili te przewody, tylko żebym nie ściągnął żadnej śrubeczki, robimy z nimi tak. Tam jeszcze jest jakiś przewód, jakiś uchwyt. No to jeszcze muszę odpiąć ten uchwyt i dopiero będzie można wyjąć je na wierzch. No ale do tego potrzebne mi są obydwie ręce. Na ziemi jedne i drugie przewody, ja już je chciałem zacząć montować, trochę się mi to popierniczyło. O, teraz widać, są takie same, ewentualnie przez jakiś delikatny transport troszkę może zmieniły kształt, ale to je zaraz poukładamy. Ta brakująca gumka, to są dobre przewody, te uszkodzone. Bierzmy je i montujmy, nie ma tutaj co tracić czasu. Ha, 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 przewody są już podłączone i więcej powiem wam więcej. Zobaczcie, mam już przednią osłonę, tą środkową osłonę z powrotem zamontowaną i tylną też. Tutaj padła prośba, żeby trochę ogarnąć ten spód, umyć. Umyjemy, spoko, na razie jeszcze nie ma co. Teraz trzeba przejść na drugą stronę, założyć też tamtą osłonę. A no tutaj osłona ta na przewody bardzo ładnie, tu wszędzie się przewody o nic nie obcierają, o nic nie niszczą. Starą mamy tutaj, temat zakończony, możemy jechać autkiem w dół. Dobra, można teraz było już odpalić tego woza, ze względu na to, przewody paliwowe wymienione były. Tak szybko to on się odpalić chciał nie będzie, ale może zobaczymy. Zrobimy to ze świadkami. O, pompa chyba już nabiła.
Moment od strzała. To swoją drogą zarąbiście wydajna jest ta pompa. Jak całe przewody paliwowe napełniła i nabija ciśnienie dosłownie, nie wiem, w 2 sekundy. Dobra, moim zdaniem czas teraz sprawdzić bezpieczniki te tu i te przy akumulatorze, bo gdzieś brakuje plusa. Gdzie dowiemy, gdzie brakuje plusa, to pewnie znajdziemy przyczynę dlaczego. O, zgasło, widzieliście? Ale to nic, zgasło, paliwko zostało wypalone. Trzeba było nabić kilka razy, czyli po prostu to było nabite, pompa ma tam powiedzmy 2 sekundy podziałać i koniec. Nie działa na ciśnienie i się wyłącza, tylko działa na czasówkę. Mniejsza z tym, szukamy przyczyny, dlaczego nie ma, gdzieś jest przerwa na zacisku 30 w zasilaniu BCM-a. Warto było zajrzeć w schemat, zobaczyć jak ten schemat, gdzie przychodzą zasilanie i wtedy będziemy szukać konkretnego bezpiecznika. No i tak zróbmy. Kochani, szybki update'cik, dzisiaj sobota rano, wczoraj działaliśmy z tą A4. Nie miałem czasu, zapomniałem, bo już ciemno, nie zdążyłem podsumować, zanim zmierzchło, dlatego podsumowanie będzie na rozpoczęcie. Mianowicie skończyliśmy od spodu to auto, także no nie ma tej osłony przedniej pod silnik, ale ta osłona przednia pod silnik będzie dopiero zamontowana, jak będzie skręcony zderzak. Obydwie osłony boczne są zamontowane, oczywiście, żeby je było można zamontować, znaczy to zostały wymienione przewody, ale to już widzieliście, bo odpalanie też było dokumentowane. Tyle w tym temacie. Słuchajcie, dzisiaj bardzo rano rozpocząłem dzień od tego, że zobaczyłem sobie, w których miejscach są zasilania do BCM-a. Znalazłem wszystkie bezpieczniki, tych bezpieczników było chyba 8. Jeden z bezpieczników 20-amperowy, dość mocno zasilający, był spalony. Istotnie, po wymianie tego bezpiecznika za pośrednictwem jednego z interfejsów udało się skasować ten błąd. W każdym razie w dalszym ciągu ja nie mogę nawiązać za pośrednictwem interfejsu VCDS stabilnego połączenia celem programowania, czy celem nawet kasowania błędów, czy nawet odczytania tego, co tam w tym BCM-ie się dzieje. Dlaczego tak się dzieje, nie wiem. W każdym razie większość interfejsów ma ten sam problem. Warto nadmienić, że są to interfejsy, które inne auta szczytują bez żadnych problemów. Natomiast jest jeden interfejs, którego też jestem w posiadaniu. Udało się skasować nim wszystkie błędy. Sprawdziłem, w BCM-ie w tej chwili nie ma żadnych błędów, nie ma żadnych błędów w sterowniku świateł i w innych sterownikach, które odpowiadają też za różne rzeczy w tym samochodzie. Według mnie kodowanie jest dobre, jest ono wzorowane na aucie, które było wyposażone fabrycznie w Matrixy, wobec tego jestem w posiadaniu fabrycznego kodowania Matrixów. Kodowanie sprawdziłem, jest zbieżne, powinno to działać. Dlaczego nie działa, nie mam pojęcia. W każdym razie możliwe, że przyczyną było tego brak dodatkowego zasilania na BCM-ie, może było za mało prądu, żeby to sterować, nie mam pojęcia. Nie chcę tutaj teraz teoretyzować, ja nie jestem deweloperem systemu Volkswagena, ja co najwyżej odtwarzam coś, co już ktoś wymyślił. Po prostu trzeba będzie ciemno, wyjedziemy na test, zobaczymy, czy to działa. Mam nadzieję, że problem będzie rozwiązany, bo jeżeli będzie rozwiązany, no to wtedy będzie można montować resztę przodu. Wiecie, w tej chwili to ja nie wiem, czy może sterowniki lamp są złe i trzeba będzie zdjąć te lampy jeszcze raz, czyli rozebrać przód, dlatego się z tym wstrzymuję. Po mojej lewej mamy Q5, która to, jak widzieliście, zostało zamontowane Webasto. Jesteśmy w środku. No, Dosyć mocno posunięci z wiązkami. Taka delikatna retrospekcja. Niestety ja nie będę miał czasu na to, żeby dzisiaj się tym samochodem zająć, ale długo nic nie wrzucałem. Jakieś tu się drobne rzeczy dzieją i tak wiecie, jednego dnia troszkę, drugiego dnia troszkę. Jesteśmy z wiązkami już w tym miejscu. Także już można powiedzieć jest spoko, bo tu to wszystko, te wszystkie bezpieczniki i tak dalej, ten temat można powiedzieć mam zamknięty. Oczywiście nie do końca, mam zamknięty ze względu na to, że połączyłem komorę i wiązkę tą oryginalną, która tutaj w aucie została, z nową wiązką, która jest w komorze. To jest połączone. Jeszcze nam zostało doposażyć, podokładać różne tematy, bo na przykład tutaj mam właśnie ogrzewanie przedniej szyby, o której bardzo dużo mówię. Doszło Webasto, okazało się, że tam z tyłu po prawej stronie, o, dokładnie tutaj mam antenę i podłączenie do sterownika Webasto. Także wszystko spoko, trzeba tu będzie też wyciągnąć tej wiązki, tych kabelków troszkę tutaj trzeba będzie podokładać. Może jeszcze tam brakuje mi z 5 kabli, żeby połączyć, ale w tej chwili jakbym chciał już na przykład spróbować odpalić to auto, no to byłoby to możliwe. Wiem, że może nie wierzycie w to, że to było możliwe, ale uwierzcie mi, w tej chwili samochód już praktycznie doprowadzonego do tego stanu, że wszystko, czego brakuje w wiązce, chcę dołożyć, to są rzeczy, które nie mają wpływu na odpalenie samochodu, są to dodatkowe futuresy, więc futuresy, fajna nazwa. Także, no cóż, auto powinno odpalić, tam zostało parę kabli połączyć, takich jak tam FlexRay i tak dalej, mniejsza z tym. Tyle, kończę. Ja dzisiaj jadę, można powiedzieć, delikatną delegację. Widzimy się pewnie dopiero w poniedziałeczek, albo dzisiaj wieczorkiem, jak się będziemy jeszcze objeżdżali A4. Pamiętajcie, 250 zł dla osoby, która skomentuje filmik, także warto komentować, dawajcie łapeczki w górę, jeśli wam się to podoba, komentujcie, co byście zmienili, co byście dołożyli, jaki byście następny projekt na przykład widzieli, może jakiegoś Volkswagena, może R-kę, jakiegoś Golfa. 10 tysięcy wyświetleń i 250 zł leci do jednego z komentujących, także warto, ja się odmeldowuję, strzała.